Jesteśmy w Ząbkach w gabinecie doktora Andrzeja Krajewskiego, specjalizującego się w leczeniu zwierząt egzotycznych. Czy papugom trzeba przycinać dzioby i pazury?
W normalnie utrzymywanych warunkach papuga ściera sobie dziób i pazury i nie ma konieczności korygowania ich długości. Natomiast jeżeli papuga ma jakieś zaburzenia we wzroście dzioba, w rogowaceniu, czasami ten dziób przerasta i trzeba go korygować. Po prostu przycinać. Najlepiej to zrobić u lekarza, który się zajmuje papugami i ma doświadczenie w przycinaniu, a nie u lekarza, który zajmuje się psami i kotami. Dziób jest tworem rogowym, takim jak paznokieć. Jest umieszczony na kości. Jeżeli przycina się dziób, papugi to nie boli, chyba że się uszkodzi kość. Takie rzeczy zdarzają się rzadko. Jeśli ktoś umie to robić, to na pewno nie uszkodzi kości. Podobnie z pazurami. Jeśli papuga ma odpowiedniej grubości żerdki, podłoże, o które może ścierać pazury, to te pazury nie wymagają przycinania. Gorzej, jeśli papuga ma zbyt cienkie żerdki w stosunku do swoich łap, wtedy pazury nie mają się o co ścierać i przerastają. Wtedy jest konieczność ich przycięcia, tak jak pazurów u, na przykład u psów. Można je przycinać bez bolesności, chyba że się uszkodzi naczynie w środku pazura, które jest takie same jak u psów czy kotów. Problemem jest tylko to, że w większości papug pazury są czarne, ciemne i tego naczynia nie widać. W związku z tym trzeba to robić umiejętnie, aby naczynia nie uszkodzić.